Odwiedzamy pracownię garncarską w wiosce Gelalla. Gelalla, jak mówiłem, to bardzo popularna wioska na, na sieście. <laughs> Na południu wyspy Djerby, gdzie, jak zobaczymy, wyrobią wyroby z gliny. Zawsze chcę mówić z gliny, ponieważ ceramika w Tunezji to jest glina. Zobaczymy, jak wygląda ta glina, z której wyrobią te wyroby z ceramiki. Najważniejsza rzecz tutaj to glina. Jeśli glina ma dobrą jakość, to znaczy i wyroby też mają dobrą jakość. Możemy zobaczyć, że wyroby są podobne, wyglądają podobnie, ale oni są różne, jakość jest różna. Tu są e, jako drogie, są też e, e, tanie wyroby. E, tą gliną znajdują głębokości około dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów. Nie na powierzchni oczywiście. Dalej oni mieszają z wodą. Muszą zostawić w ciągu kilka dni w basenie, żeby dostać taką glinę. Muszą przychodzić codziennie, żeby mieszać też. Mówią, że to jest bardzo trudną pracą. Oni muszą dbać o glinę. Dalej, jako zobaczymy, pan musi skręcać maszyny, które używają i teraz, żeby dostać na przykład mały talerz. Teraz pan zrobi nam mały kubek. Zobaczymy tradycyjne wyroby jako popielniczka Gelalla, które stworzyli tutaj. Oni też stworzyli inne wyroby, które za chwilę pokażę Państwu. To jest, jak mówiłem, bardzo długi proces. To wypalenie do pieczy, też i e, te dziewczynki, które muszą pomalować te piękne wyroby, które zobaczymy przed nami. To, kubek jest już gotowy. Brawo. A jest لك هاي. A? هاتوا هاتوا.
عايز تركز عليه ولا؟
Jak mówiłem, لا ما يلزم نورولهم حتى كما شروشيش.
كيما تحافظ عليه.
Ta pracownia garncarska ma nazwę Magiczny Wielbłąd. To przed nami jest magiczny wielbłąd. Dlaczego ten wielbłąd jest magiczny? Zaraz pan pokaże nam. Action jeszcze raz. Tak.
نعملوا
A bierzemy na przykład kawę. To jest kawa, nie woda. E, mleko.
ليكو
Magia.
ماجيا كابوتشينو
Co mamy? Cappuccino Americano. Na zdrowie.
ويسكي
Aj, whisky. To zmienimy.
ويسكي
Zamiast kawy whisky. E, Coca-Cola. Dobrze. Co mamy? Drink.
امريكانو.
Samogon. Ej.
هاي خموجي.
To zawsze nasi goście chcą e,
نقص.
wiedzieć, e, dlaczego ten wielbłąd jest magiczny, e, jaki tutaj jest sekret. To łatwiej zrobić. To trzeba kupić dwa wielbłądy. Jeden rozbić, jeden wziąć ze sobą. To będzie bardzo dobrze dla właściciela. Każdy turysta musi kupić dwa wielbłądy, a nie, a nie jeden. Są wielbłądy pomalowane też wewnątrz. To specjalne, żeby było łatwiej myć i czyścić też. E, gdzie możemy e, wziąć i oliwę, ocet na przykład w kuchni. Są i nowe dekoratywne, są małe, średnie i duże. Tutaj są nie tylko wielbłądy e, magiczne, oczywiście są i inne wyroby. Na przykład tam za wami zobaczymy najdroższe. Zawsze mówię najdroższe, ponieważ naprawdę to są najlepsze wyroby, które znajdujemy tylko w wiosce Gelalla. Nie ma w sklepach na przykład Ursów i Midul, ponieważ to jest praca e, artysty. To jest pierwszy wybór, first choice, jak mówią w Anglii. Są też i inne wyroby, jak mówią, płacić można e, dinary, euro, kurs, kartą kredytową. A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry właściciel, dobra cena. Zawsze. Są te kosze, żeby nie rozbić. To trzeba wybierać kilka wyrobów i podchodzić do kasy. Tam możemy pytać, ile kosztuje. Jeśli my chcemy kupić, to może, możemy tam zostawić. To nie ma problemu.